Cześć! Czwarty dzień naszej akcji zaczynamy w miejscowości Svaneke. Przed nami kolejne 20 km czynnego propagowania transplantacji.
Dzisiaj idziemy w kierunku miejscowości Nexø, a następnie w kierunku miejscowości Dueodde. Jest to miejscowość położona na południu. Bardzo się cieszymy, że możemy realizować nasz cel i nasze marzenia wspólnie z Wami. Do zobaczenia.
Do zobaczenia na trasie.
Czwarty dzień naszej akcji kończymy w bardzo sympatycznym, bardzo miłym towarzystwie doktorantów i studentów archeologii Uniwersytetu Gdańskiego.
Za nami 17,5 km, czyli kolejne 17,5 km czynnej akcji propagowania transplantacji. Na naszej drodze spotkaliśmy Polaków, którzy na rowerach zwiedzają Bornholm i z nimi też mieliśmy przyjemność porozmawiać. Tak samo jak właśnie ze studentami i z doktorantami, tutaj zresztą obecnymi.
Jesteśmy na wykopaliskach. Nasz dzień dzisiaj jest zupełnie inny, jeżeli chodzi o zakończenie, co na pewno widzicie. Serdecznie Was pozdrawiamy i oczywiście żegnamy się do jutra.
Do jutra.